Coś mnie zasmuciło, we mnie coś tam wyło, że życie bólem istnienia już mi się znudziło. Przez setki lat ten sam schemat, ciągła w głowie chęć życia, niezmierzone pragnienie niebycia. Coś mnie zasmuciło, tkwiło w depresyjnych listopadach, chłodnych grudniach i jasnych kwietniach. W odciskach na stopach było, po setkach kilometrów górskich wędrówek przetrwania ziemskiego. Coś mnie rozbawiło, tym czymś szybkie tchnienie świadomości było. Coś mnie rozbawiło, tym czymś stanięcie obok siebie było. Setki filozoficznych bzdur, a obok mnie tylko stan teraz i tu.